Witam Państwa, Łukasz Rudecki, firma Sakata. Jest 26 października. Spotykamy się na polu brokułowym w okolicy Unisławia. Polu, na którym uprawiana jest nasza odmiana Parthenon. I odmiana ta jest zbierana z wykorzystaniem maszyny do mechanicznego różyczkowania brokułu. Chcemy Państwu pokazać i powiedzieć kilka słów o tej maszynie i o naszej odmianie, z racji tego, że w dobie rosnących kosztów i braku pracowników myślę, że takie maszyny powoli staną się standardem. Jeśli chodzi o naszą odmianę Parthenon, jest to odmiana, która oprócz tego, co już Państwo wiedzą, myślę, że jest to odmiana bardzo wierna w plonowaniu, o bardzo dobrej jakości, o takim kompromisie między plonem a jakością, co było widoczne zwłaszcza w bieżącym roku podczas jesieni, kiedy nastąpiły bardzo wcześnie przymrozki nocne. Parthenon bardzo sobie dobrze poradził w tych warunkach. Oprócz tych wszystkich rzeczy Parthenon nadaje się również bardzo dobrze do mechanicznego różyczkowania. Z racji tego, że róża tego brokułu jest złożona z bardzo małych różyczek, co ułatwia mechaniczne różyczkowanie, ogranicza straty i surowiec, który wychodzi spod takiej maszyny, jest bardzo dobrej jakości, jest w pełni akceptowalny przez przemysł chłodniczy. Kolejną odmianą, którą chciałbym Państwu zarekomendować, jest odmiana Perseus. Odmiana do produkcji zarówno na przemysł, jak i na świeży rynek, do produkcji jesiennej. Jest to odmiana o okresie wegetacji krótszym od Parthenonu około 1 tydzień.
Odmiana Leonidas. Jest to nowość w portfolio Sakaty, nowość, która będzie w sprzedaży od przyszłego roku. Odmiana, która posiada wysoko osadzoną różę, dzięki czemu zbiór staje się dużo łatwiejszy. Głąbik nie jest zbyt twardy, więc to na pewno będzie zaletą przy wycinaniu. Odmiana, co bardzo ważne, posiada gen anthocyan free, czyli odmiana nie robi się fioletowa. Jest to genetycznie uwarunkowana cecha. Także też myślę, że na pewno ważne przy zbiorze na świeży rynek. I odmiana o bardzo dobrej zdrowotności, która na pewno bardzo dobrze poradzi sobie na polu, gdzie jest wysoka presja chorób.